Ja jestem Yoshifan Gaming. Jak słyszycie, ktoś u mnie też bez powodu puszcza fajerwerki w niebo. Na pewno to słyszycie. Coś, coś się... No ktoś u mnie puszcza fajerwerki. Ktoś tu puszcza fajerwerki. Nie wiem z jakiej to okazji, ale tak, dajcie suba, łapkę w górę i komentarz, jeżeli wam się ten film spodoba. Słyszycie te fajerwerki? Dojdę tutaj do płotu. Do mojej babci. O, słyszycie, jakie to jest strzelanie jest fajerwerkami. Chyba się wojna zaczęła. Widzieliście to jasne? Kurde. No co to ma być? <laughs> Dobra. Ja idę się... Kakałka. No i co, już przestali widzowie. Więc nara, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć papa. Ja idę pić kakałko.